Siema, z tej strony Spark L P S. <laughs> Przepraszam za mój głos, ale właśnie wciągnęłam w ciasteczko. Możliwe, że <laughs> mniej więcej w odstępie roku nabiera mnie znowu faza na pet shopy. I powiedzmy, że znowu zamówiłam pet shopa z Vinted. Także rozpoczynamy ten rok od y, unboxingu. Mm, także no, y, let's do it. Mm. Więc tak, dzisiaj mamy taką paczuszkę. Otwieram ją cyrklem. Oczywiście za, y, tak jak to rok temu, otwieram ją za kadrem, a nie w kadrze. Małe zmiany co do kanału, przeklinam i to w chuj dużo, więc nie zwracajcie na to uwagi. Mm, tak jak wiecie, wcześniej próbowałam być taka family friendly content i w ogóle. No tak teraz mm, jebać family friendly content. Tak wygląda paczka. Czekajcie. O. Tego nie ma. Jest pet shop. Jest sukces. Kolejna taśma. No błagam was, no nie pakujcie w to takie taśmy. Dobra, to już rozerwę. O. Dobra, chwila prawdy. A, jest oryginalny! Ho! Jest. Tak, możliwe, że to kolejny short hair. Dobra, przybliżymy. E, tak on się prezentuje, ma szary magnesik. Jeszcze widziałam wersję z czerwonym, ale ten był tańszy. Jest oryginalny i ja, o, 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 I'm in love po prostu. Ej, szczerze nie spodziewałam się takiego zwrotu akcji. E, nie jest on w może najpiękniejszym stanie, no zobaczcie tutaj na mordkę. E, a tak to jest w miarę okej. No i ma rdzę, no ale połowa moich pet shopów ma rdzę, także you know. E, tak. Więc pet shop się tak prezentuje i ja jestem zadowolona. Ja jestem serio naprawdę zadowolona, bo nie sądziłam, że odzyskam wiarę do sprzedawców na Vinted, ale nauczyłam się, jak sprawdzać pet shopy. Nie tak jak ja to zrobiłam y, na poprzednich unboxingach <laughs> rok temu. A, no, spytam się, czy jest oryginalna. No przecież kurwa, oczywiście, typiaro, że ci odpowiedzą, że oryginalna, bo chcą to sprzedać. No, protip dla osób, które jeszcze nie wiedzą, wysyłaj, yy, proście o zdjęcia rurek. Po prostu. Yy, dobra, yy, to tak, so, dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Jestem zajebista, dziękuję, nara.